Der Klang meines mausetot. Ich bin blau, meine Augen rot. Hab ihn langsam umgebracht. Ich bleibe für immer wach, für immer wach.
Cześć, witajcie widzowie, z tej strony Adrian. Jest dzisiaj ze mną mama.
Cześć, witam.
Jest dzisiaj kamerzystą tego odcinka. Dzisiaj idziemy sobie na bobry. Zobaczymy, jak tam tama się rozwija, bo 2 lata temu, 2 lata z rzędu użeramy się z nimi, żeby zwalczyć tamę. Zobaczymy, jak tama się rozwija i w ogóle jak to wszystko wygląda. Więc widzimy się już na tamie, zobaczycie, jak to wygląda.
No. Czytaj.
Trzymajcie się. Idziemy sobie dalej. Gdzieś tam, gdzie te... Co to jest? To są chyba świerki. Dobra, tam są chyba świerki.
I to, i to.
Tam gdzieś, gdzie te świerki, jest tama za tymi świerkami, więc zobaczymy sobie, jak to wszystko wygląda. Jesteśmy coraz bliżej i tak postanowiliśmy się dzisiaj jakoś wybrać.
Few moments later.
Tutaj jest tama.
U, gdzie?
No, nagraj tę tamę. Nie, za co ja ci płacę?
Jezus, tamy nie ma.
<laughs> No tu nie ma tamy, widzicie, tutaj jest ta.
Była.
Podniósł się poziom, jak widzicie, wody.
Tu nie ma, tu była jedna tama, ale już jej nie ma.
Wcześniej właśnie była tama, ale niestety dobrze zrobili, rozwalili ją koparką w sumie. I nie ma tam. O, tutaj mamy tamę, zobaczcie sobie.
Ale tu za to jest tama i wstrzymują cały przepływ wody. Kochani widzowie, o. Patrzcie się. Ja to, jak będę mogła, się nie wpadnę do wody, to ujmę wam te widzowie jak najbliżej.
Ale jakbyś wpadła, to by było więcej wyświetleń.
Jak potrafię.
Tak w sumie nie trzeba, no.
Może bobra chycę.
<laughs> Coraz wyżej, aż jak w tamtym roku. O, tu jest dziura, patrz. Jakaś dziura. Pewnie, może tu są bobry. Tak to wygląda, drodzy widzowie. Zobaczcie sobie.
A skąd oni te krzaki przynieśli? Te bobry.
Jak to mało, mało tam mają niż...
No właśnie, tam było ogródzone. Skąd one to poprzynosiły?
O, jeszcze tam sobie zobacz. A bo stąd wzięli ją. Ale co oni to cięli w tamtym roku? Z tego, co się orientuję, to te, co to było? Wierzby.
Wierzby, no.
Wierzby cięły w tamtym roku.
Wierzby, bo ich lasek się widać.
A iglasty się jakoś nie chyciły.
No nie.
O, tam już jest spuszczone. Będzie kolejny. Tu jest jakaś ścieżka porobiona, może oni tędy chodzą.
No, dostałeś gałązką?
To nie, ale...
No, tutaj wszystko ścięły.
Bo się to odbija, ale odbić się nie może, bo za każdym razem
Jak wyskoczy zaraz jakiś bóbr, to... Czekaj, bóbr czy bobr?
bobry.
<laughs> Bobr. O. Tak wyglądają te ścięte. Wszystko tu pościnane. Kurde, coś się tu rusza. <laughs> Ja nie mogę. Mama, nie strasz mnie. O, tak to wszystko wygląda, zobaczcie. Tak wygląda ścięty przez bobra. O, tu jechała ta koparka. Koparku tutaj odmulali. O, patrz, co oni tu zrobili.
O matko, kocham.
Widziałaś? O, tam co wyjeżdżał tą koparką, widzisz, tu są ślady. O, poczekaj, tu jest chyba ta bobra ta dziura? Czy to jest bobra dziura? Kurde, boję się trochę nawet iść, bo... I tu mogło być to.
Podobno jakby był agresywny, to by się rzucił.
O,
Musimy się wrócić, bo tamtędy nie idzie przejść.
znowu jakieś gałązki.
Niby pogłębiali ten rów, ale tak pobocze z tego wali, że ciężko przejść. O, <laughs> ciężko, kochani widzowie, chciałam wywinąć orła, ale się powstrzymałam, bo bobry podjadły korzenie i na korzenie się chciałam przewrócić.
Few moments later.
O! O, kolce jakieś, nie kolce.
Idziemy, drodzy widzowie, wzdłuż rzeki. To jest rzeka?
Kanał.
A kanał, dobra. Idziemy wzdłuż kanału. No tutaj w ogóle nie ma gałązek, już wszystko.
Wszystko ścięły.
No, tutaj jest nasze pole. Co tu mamy zasiane?
O, no, o, tu jest nasze pole.
Jeżeli po prostu woda, poziom wody wzrośnie, no to po prostu zaleje nam pole i tyle. W porównaniu do tamtego to tam ile jest?
Mhm.
Z pół metra na dobre, dobry metr.
No.
Metr wody, no. To nic, drodzy widzowie, my się będziemy z wami żegnać, wracamy do domu. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji na kanale, żebyśmy dobili te 1500 subskrypcji. Łapeczki w górę pod tym filmem. I co? Mama, co jeszcze chce dołożyć?
No, żebyśmy się tak z darma nie męczyli niż tyle, bo mnie to kosztowało dużo wysiłków, także widzowie, łapka w górę.
Ile, mamo, chcesz łapek?
No, no tak, no to parę, no nie wiem, no ile chcę, no. No ile ta publiczność nam tam da, no nie wiem, no nie. No nie. No ale ja bym nie chciała jak najwięcej, no.
No.
Tak więc tym moim udziałem, jak to się mówi, poświęciłam się tyle.
Nie, ty zawsze
O właśnie, to jest wszystko przez bobry zrobione.
samy bobru.
O.
Takie nawet, no. To na razie, widzowie, trzymajcie się.
Pa!
Na razie.
Mama też żegna.